I będę, zobaczy pani, wyżyję z tego. A pani, pani Wando, czego pragnie?
Żeby ci się udało, Otto.
Jesteśmy w Maciejkowicach. Jest to jedna oczywiście z dzielnic miasta Chorzów. W tej chwili za nami spektakl Otto w wykonaniu Teatru Anatomia. Jest to trzecie spotkanie z kulturą w plenerze w ramach Huty Kultury, która jest organizowana przez Miasto Chorzów, Chorzowskie Centrum Kultury i Moris Chorzów.
Wcześniej były e, tańce, koncerty, e, był spektakl wir taneczny, dzisiaj spektakl kryminalny. E, jest też dosyć ciemno już, e, ale tak miało być. Ten spektakl właśnie jest w takim klimacie i na tym nam zależało, żeby tutaj właśnie w tej dzielnicy też pokazać coś innego, pokazać spektakl teatralny.
Nasz bohater budzi się pośrodku pustyni, lecz krajobraz, który widzi, wydaje się być mu obcy, <laughs> nieziemski. Wkrótce przekonuje się, że taki jest w istocie, kiedy napada go zgraja pozaziemskich wojowników o niewyjściowej aparycji. Jeszcze nie wymyśliłem nazwy.
Niestety ostatnie spotkanie w tym roku, ale te spotkania cieszyły się tak dużym zainteresowaniem. Nasze spektakle wystawiane na Cwajce, Biadaczu i właśnie tutaj w Maciejkowicach, że przyszły rok nie mam kolejne spektakle w plenerze, na które serdecznie już teraz zapraszam.
Nieziemską. Dosłownie, dziewczynę więzioną przez miejscowych. Okazuje się ona być księżniczką innego, bardziej ludzkiego plemienia.